Witam Cię na tester produktu. Dzisiaj będziemy testować, prezentować pistolet do, do pianki montażowej D B GUN sześćset trzydzieści pięć z firmy, z firmy Walum Den Braven. Coś tu więcej mamy. Tu macie całe opisy. Coś tu więcej jest opisane. Sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam. Konstrukcja z powłoki P T F E, łatwe czyszczenie i długość żywotność pistolu. Podwójna średnia, podwójna średnica lufy, wyższa wydajność piany, kontrola aplikacji piany, no to co większość. Najważniejsza to jest ta powłoka P T F E. Ja na to mówię teflon, tak to wygląda. No naprawdę bardzo ładny pistolet. Chciałem go specjalnie pokazać, przetestować, bo różne używam, zwykłe takie tego, ale, ale wiecznie trzeba czyścić. Tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze oczywiście regulację. Trzeba zamknąć. Naprawdę fajne, popatrzcie sobie. Zarąbisty, świetny jest. No tutaj mamy końcówki, zapewne jak będziemy chcieć gdzieś tak jakieś dalsze, chudsze, mniejsze, krótsze miejsca wsunąć. Ok, teraz pianka. Oczywiście sprawdźmy jeszcze raz, czy jest zamknięte, żeby nam nie psikło. Tak, do bezpieczeństwa. I wkręcamy. Usłyszeliśmy taki specyficzny oddźwięk. O, o jest, ok. No i super. Teraz będziemy testować. No nie ma co tu więcej pokazywać, poza tym jak to działa. Tutaj specjalnie sobie ustawiłem dla pokazu. Troszeczkę tutaj poluzujemy, sprawdzimy jak to działa i jedziemy. Sprawdźmy. O, super. No ale to nowe, no nie? Teraz troszeczkę mniej zmieńmy. Zmniejszamy i jedziemy troszeczkę. Ale naprawdę bardzo płynnie to wszystko chodzi. No okej, teraz jest to nowe. Sprawdzimy jak to będzie później. Teraz nagrywam oczywiście, żebyście widzieli jak on działa, jaki w ogóle jest, bo naprawdę bardzo fajny. Wiele razy o nim słyszałem pozytywne rzeczy.
Ok. Oczywiście się zamyka. Najczęściej jest problem, że to się po prostu nie chce zamknąć. Trzeba tutaj zamykać, zamykać, zamykać. Jest wygodny, jest naprawdę fajnie wygodny. No polecam. No sam sobie go kupiłem, ze względu, że słyszałem różne na ten temat opinie. Naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajny. Tak on się prezentuje w opakowaniu. Najważniejsza powłoka. Ja na to mówię teflon, no P T F E. Okej. Po dość, dość mocnych testach, bo powiem szczerze, naprawdę wiele, wiele set metrów na długości tak naprawdę e, używałem tej pianki, tego pistoletu z pianką. Powiem szczerze, naprawdę świetny jest ten pistolet, ale coś, co chciałem pokazać jeszcze, co jest bardzo e, fajne i ułatwione czyszczenie tego pistoletu, końcówki. Pokażę jak to. O. Z powodu tego teflonu można, o, nawet pierwszy raz, no nie, drugi może. Udało mi się idealnie przeczyścić. Moment, bo nie, nie ostrzy. O. I mamy calutki czysty. Fajnie. No mówię, czy to zaostrzyło tu? No nie złapie mi aż tak. O, teraz. Widać? Czyściusieńki jest. Czasem jest, że całe zejdzie, czasem po prostu się skrobie. Oczywiście byle nie użyć żadnego metalu, czegoś ostrego, bo to jest teflon. No tak jak z patelniami. Naprawdę świetny ten pistolet jest. Super, polecam go. Rewelka, rewelka, rewelka. Po prostu go bardzo polecam. Polecam. Jeżeli Ci się podoba recenzja, pokaz, cokolwiek w tym filmie, bardzo proszę Cię, zasubskrybuj mój kanał, abym mógł dalej nagrywać, pokazywać, bo a nuż się okaże, że pokażę Ci coś, co Cię najbardziej zainteresuje, a jeszcze na to czekałeś. Polecaj go innym. Za jakiś czas na pewno będzie jakiś konkurs do wygrania, na pewno coś będzie fajnego i wartościowego. Zatem polecam, pozdrawiam Cię i życzę miłego dnia. Trzymaj się.